Cześć, jeżeli zastanawiasz się, czy w pudełku od Redmi Note czternaście Pro plus pięć G znajdziemy ładowarkę, to odpowiedź brzmi niestety nie. Z tyłu na pudełku znajdziemy taką właśnie oto grafikę, która informuje nas o tym, że w środku nie znajdziemy ładowarki. Dlatego jeżeli chcemy ładować telefon nie przez komputer, a właśnie za pomocą ładowarki, to musimy albo już mieć jakąś przygotowaną, albo kupić indywidualnie do naszego telefonu. Jeżeli chodzi o zalecaną ładowarkę, to znajdziemy także tutaj informację, że ładowarka powinna mieć od dziesięciu do stu watów, aby ładować nasz telefon. Oczywiście teoretycznie może mieć ona więcej i nic złego się nie stanie, jeżeli tak będzie. Niemniej jednak w teorii telefon będzie wykorzystywał i tak tylko sto watów do ładowania baterii. Natomiast, co ciekawe, na stronie Xiaomi można znaleźć informację, że w tym telefonie mamy ładowanie ze stu dwudziestoma watami Hypercharge i nie jest to oczywiście uwzględnione tutaj. Dlatego jeżeli mamy powiedzmy inną ładowarkę niż z Xiaomi, to raczej będzie telefon obsługiwał tylko do stu watów. Natomiast jeżeli mamy oryginalną ładowarkę Xiaomi, to zaleca się skorzystanie nawet ze stu dwudziestu watów, aby móc w pełni wykorzystać potencjał ładowania tego telefonu. I to tyle. Jeżeli możesz, to zostaw łapkę oraz suba. Dzięki za obejrzenie i do zobaczenia.